Uszanowanko, z tej strony profesor Błystka i zapraszam wszystkich na wędkowanie w... Chwileczkę, chwileczkę. Na wędkowanie na Florydzie. Jakieś krzaczory tu widzę, jakieś takie aligatory chyba, coś w tym stylu. Niby nie ma sprayów, ale ja już się ubrałem w buciki z aligatora, więc wszystkie będą. Nie, uważaj swego pobratymca. Dobra. Coś nie chcę puścić, no. Podchodzimy na pomościk. Mamy wędkę, a jak to wygląda godzinowo? Gdzie jest ta mapa? Godzina 9. O, kiepskie niby brania, ale co my tu mamy? Dzik basowy, małe żywce. Może po prostu zobaczymy, co tam mamy na jeziorze Everglade w Florydzie. Jigi basowe. Całą gamę. Nie stać mnie, nie stać mnie, nie stać mnie. Na to mnie stać, ale chyba tego mam. Czyli przypuszczam, że będzie tu dużo jigów, ale żeby zacząć, znaczy jigów, dużo basów, ale zobaczymy, co tu mamy jeszcze więcej. Mamy tak, roboki, roboki i jig. Dobra, czyli w takim razie, co my tu mamy założono? Wędka uszkodzona, chyba wojowałem nieźle ostatnio. Jiga mamy 28. Założymy. Tu mam małe żywce, kulki proteinowe i czerwone robaki. Ale może założymy coś jeszcze, co wabi basy. Rak krojony. Może być ciekawe. I wrócimy na mapę. Chwilę wam jeszcze pokażę, tylko szybko zapomniałem. Co my tu mamy? Mamy takie fajne rybki. Nazywają się basy pawie i basy wielkogębowe. Wielkogębowe są bardzo popularne i czasami chyba były też wędkowane w Polsce. Tutaj mamy chyba basy tygrysie, basy niebieskie i sumiki karłowate. A na trzeciej lokalizacji dostępne są tak zwane basy wielkogębowe i sumiki kanałowe, czyli chyba to samo, co było tutaj. A jednak nie. Mamy sumiki karłowate i sumiki kanałowe. Ale zaczniemy od próby złowienia basa pawiego. Spróbujemy na żywca. Myślę, że godzina taka niezbyt, ale zobaczymy. Coś spławik. O, zaczęło za wcześnie jakieś branie było, ale Coś mi się nie podoba to, że tak powiem, napięcie żyłki, które pokazuje tak, jakby był gdzieś zaczep. Może zwiniemy po prostu, bo zobaczcie, co się dzieje. A żywiec raczej takiego efektu nie daje. Akurat w tym przypadku. Duży grunt, strasznie tu jest płytko z tego co widać, chyba to nawet widzimy dno? Nie widzimy dna, ale taka dobra miejscowość normalnie aż wędkować trochę. Dobra, rzucamy raka. Plum. Zobaczymy. O, i tu też jest jakiś. Ale poczekamy. Może weźmie. Może się trochę nastroszy. Jak paw. Bo ja mam cały czas jeszcze tego ptaka, to się zastanawiam, czy za oknem to się siadło, czy nie, bo tak głośno i tak realistycznie, że... <laughs> <clears throat> Czyżby basy nie lubiły raków? Całkiem możliwe, chociaż było napisane, że przeznaczone na basy, ale może nie na ten gatunek. Spróbujemy jeszcze raz na żywca. I jak już to widzimy, ryby się rzucają, oczka są na wodzie. Się pojawiają. No ale to równie dobrze mogą być nartniki wodne. Chociaż nie wiem, czy one żyją akurat na Florydzie, ale owadów pamiętam jest od gromu. Dobra, jest branie. Czyli na żywca bierę jak głupie. I ustał. Może duży haczyk mamy? Mamy dwójkę haczyk. Dwójkę. Może by trzeba było zmienić na 2 na 0. Niby coś tam drga jeszcze, ale że tak powiem, ostatecznego brania to nie było. Chyba że jakiś malutki pierdziel się dobiera nam do przynęty. Nie potrafi jej popchnąć. Dobra, chyba jest. Ale coś chyba małego, bo naprawdę opór jest znikomy.
Ojej. Młody bas wielkogębowy, tak jak mówiłem, coś małego. Wypuścimy. I może zmienimy ten haczyk na 2.0. Pum, pum, pum. I spróbuję może na spinning. Tum, pyk. Jakby tu basowi na przytrzymanie, czy na dół? Jakbym ja to jeszcze wiedział. Jaki by się przydał. O, ty, nie wierzę. Zobacz. Coś my tu mamy. Bass pawi, widzę już. Piękne rybki. Nie wiem, oczywiście jadalne. Fajnie wyglądają. Jak widzicie, miejscówka jakoś trudna nie jest. Fajna, przyjemna, jasna. No i dużo ryby. I strasznie zróżnicowane łowisko. Praktycznie większość z rodziny basowatych na tej mapie występuje. Plus jeszcze sum karłowaty i sumik kanałowy. Ale to tylko urozmaica nam rozgrywkę. Zaraz chyba złapiemy zaczep, coś czuję, jak wlecimy w te krzaki. Co my tu mamy? Bass wielkogębowy. Jak widzicie, no <laughs> chyba, nie chcę nic mówić, ale wygląda chyba tak samo jak poprzedni, tylko ma inny kolor. Trochę teraz tak patrzę, to tutaj tak sztucznie wygląda to wycięcie. Naprawdę sztucznie wygląda. Dobra, zatrzymajmy go. Spróbuję może z tej strony. Ale jest naprawdę żab pełno. Słuchaj, to chyba wszystkie zwierzęta, jakie mogą na Florydzie występować.
Jak zauważyliście, pewnie lubią przy szuwarach występować basy. Wszystkie trzy złowiliśmy albo przy liliach wodnych, albo gdzieś przy trzcinach. O, patrzcie. No już myślałem, że wziął. To lipa. Spróbujemy może z tej strony jeszcze. Dobra, mamy. O, to chyba coś większego. Nie wiem jak wędka reaguje. Ale nie, jednak bass pawi. O, melanowe, dobrze mówię, coś większego. Fajnie. Muszę stwierdzić, że mapa dość prosta. Kłopotów raczej żadnych nie powinno być. Spróbujemy może jeszcze na spławik coś zrobić. Zobaczcie, za lagier to nie jest kompletnie moja wina, tylko gdzieś tam od nich ze strony. Aktualnie pracuję nad rozwiązaniem błędów, jak oni to mówią. Ale co mogę zrobić? Czekajcie, to jak już blisko leci. Spróbujemy tu zmienić nam też na małe żywce. Na rosówki, tak patrzyłem, to nie za bardzo chcą tu brać. Tylko mały żywiec. No dlatego jestem wyjątkowo żarłoczny i dlatego, no jednak dalej nie potrafimy rzucić. Nie możemy, może nie potrafimy, nie możemy. Zobaczymy, czy tam po prostu coś weźmie. O, grunt 50 to jeszcze za dużo. Okej. Trochę daleko od szuwar. Ale jak będą głodne, no to i przynęty znajdą. Poczekam, nie wiem, okres oczekiwania na branie na spławiku w tej grze wynosi mniej więcej minutę. Jeżeli przez minutę go nie ma, to po prostu trzeba zarzucić w inne miejsce. Nie wiem, czy to ja ruszyłem wędką, czy Znowu coś spławik. A nie, jednak się wziął. Jeszcze chwilę poczekamy. No, dobra. Nie ma sensu. Mamy jeszcze, że tak powiem, dwa pomosty do zwiedzenia. Przeskoczymy na pomost tutaj. Jak widzicie, tam jest stanowisko, z którego łowiliśmy na początku. To jest stanowisko numer 2. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy to jest tak płytko. Oczywiście trzeba uważać na zaczepy wszelkiego rodzaju. To jest bardzo płytko, bardzo płytko tu jest. W okolicy 30 cm. 30 cm jest w porządku. Teraz słychać bardzo wyraźnie żaby. No, jest branie. Prawdopodobnie bas wielkogębowy. Wcześniej tam złowiliśmy właśnie na tego jiga basowego. Basa wielkogębowego. Prawdopodobnie on też teraz bierze. Ale przekonam się dopiero, jak go wyciągniemy z wody. Widzę, że dość szybko idzie, więc raczej coś małego. Młody bas wielkogębowy. Tak jak myślałem. Żeby tylko nie urwać spławika. Zaczep z zaczepem. Próbujemy tutaj.
Szczerze mówiąc, chyba bas jak bas powinien brać, że tak powiem, na wszystko. Nawet one mają <laughs> trochę zróżnicowaną dietę, no ale że tak powiem, i bas pawi, i bas wielkogębowy, że tak powiem, krapi też można złapać na żywca. A w bas tygrysi, no chyba powinno być tak, to też jest żarłośnie, nie? To w końcu tygrysi się nazywa. No zaraz zobaczymy. A w sumie to się przekonamy. Bo jeszcze ani jednego nie złowiłem, więc sam jestem ciekaw w ogóle, jak one wyglądają. Ja razem z wami wybieram się po prostu w podróż po każdym rezerwacie, jak można tak nazwać, każdym akwenie wodnym w grze i po prostu patrzymy, jak to wygląda i co można zrobić. Dobra, tu jest, że tak powiem, lipa. Chyba jeszcze basy tygrysie są, że tak powiem, może bardziej preferują się w zieleninie. Zaraz spróbujemy. Jeszcze rzucimy tylko tam. Też moglibyśmy chyba godzinę zmienić, bo ta godzina jest trochę nieodpowiednia, ale widzę, jest branie. Być może jest to bas pawi, być może bas tygrysi. Stawiałbym na basa pawiego. Tam zapaliśmy wcześniej właśnie okaz na jiga basowego. One mniej więcej mają zachowane te same rewiry. To bas tygrysi albo będzie żerował gdzieś tu na dnie, albo gdzieś w okolicy z prawej strony przy szuwar, tam gdzie przed chwilą mieliśmy rzucony spławik i właśnie nic nie brało. Oczywiście ciągle się pytacie, ta gra będzie darmowa. Pamiętajcie, we wtorek 11 sierpnia gra będzie dostępna na platformie Steam za darmo i możecie do woli grać ile chcecie. Nie ma żadnych, że tak powiem, ukrytych płatności. Po prostu jak ktoś będzie chciał mieć jakąś wyjątkową wędkę albo wyjątkowo mocny kołowrotek, to będzie musiał wykupić, że tak powiem, złoto, które kosztuje oczywiście prawdziwe pieniążki. A jeżeli ktoś będzie chciał wbić szybciej poziom, czyli level, o cholera, będziecie mogli wykupić konto premium, które daje wam 50% więcej doświadczenia za każdą złowioną rybę.
Oczywiście ceny są jakie są. Ale nic na to nie poradzimy. O cholera, małe to nie jest. Widzicie wędkę? Zobaczcie. Albo medalowy bas pawi, albo bas tygrysi. O cholera, ale walczy. Nie możemy złamać wędki. Dawaj, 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 chłopie. Bas pawi. No, nawet nie medalowy. Dobra, nie trzymamy. Jak widzicie, na spinning jest o wiele łatwiej. W sumie tam wędkę castingową zamontowaną jest o wiele łatwiej je złowić. No ale co poradzimy. Dobra, zmienimy. Bas czarny, bas niebieski. Co my tu mamy? Czerwony robak, koniki polne, groszek, chleb. Byśmy mogli spróbować chyba na chleb. I zobaczymy, czy się w tym może loguje. A jak nie, to będziemy stosować z dolnym gruntem lub z żigami. No to zobaczymy. W międzyczasie może sobie szybko wejdę na Wikipedię, Fishing Planet, może tam będzie coś napisane o tym, jak i na co biorą basy, że tak powiem, bas tygrysie. Czyli mamy, on bierze, może to był strzał w dziesiątkę, zaraz się przekonamy. Bo jak nie zdążyłem wpisać na forum jeszcze. Dobrze, że tam kątem oka zobaczyłem. Widzę, że jeszcze spławik nie idzie na dół. Są tu góry nie ustały.
Dobra, jesteśmy na Wikipedii Fishing Planet. I zaraz zaczynamy. Tu widzę ustało branie. To może zwiększymy grunt o 36 cm. Puścimy gdzieś tam dalej. Ok, to będzie. To są Bass Family. Zobaczymy już branie, tak mi się wydaje. I taką branie. Dobra, czekajcie, bo widzę, że mam tu mały problem z nazwą łacińską, nie pamiętam jak się nazywał, Bass tygrysi, zaraz wracam.